Hej Adrian, ten pierwszy film to miał 12 wyświetleń, to się nie ogląda, po co to robisz? Człowieku, człowieku, ja zarabiam pieniądze w animacji, to YouTube to w ogóle hobby jest, nie? Ja sobie nagrywam, bo ja tego potrzebowałem 10-12 lat temu, jak w ogóle zacząłem się czymkolwiek interesować, nie? To mi to było potrzebne, ja to robię dla was, pro bono. Także jak tu jesteście, to chapeau bas, herzlich willkommen. Co ja mogę powiedzieć? Dziękuję, że jesteście. Oglądajcie, to mi się przyda się to w życiu, nie? Taki disclaimer z poprzedniego odcinka, nie? Mówiłem, że jak robicie banery, to idź stąd i nie wracaj, ale disclaimer, nie o to mi chodziło, nie? Żebym się tam zapiekło kogoś pupkę, nie? Może. Wiecie jak jest. Jak robicie takie rzeczy, zaczynacie fantastycznie. Fantastycznie. Ja w tym wieku to po drzewach biegałem i zastanawiałem się, czy mam buty w błocie, czy w ubrudzone. Także no. Jak się interesujecie i tym bardziej zarabiacie pieniądze, świetna droga, żeby wystrzelić w górę, kariera do przodu, profit. A jakbym chciał robić odnośnie profitu, jakbym chciał robić wyświetlenia na YouTubie, to wiecie, nie? Poradnik Toon Booma brak profitu, nie? Robią śmieszne rzeczy, głupie, idiotyczne, bez sens. Także koniec disclaimera. Część właściwa, Toon Boom, o tym będziemy rozmawiać. Jak już pobraliście tego Toon Booma, zainstalowaliście QuickTime'a, zresetowaliście komputer. Nie działa, co mam zrobić? Zresetuj. Otóż to. Otwiera wam się świat Toon Booma w ten oto sposób. Prawdopodobnie coś takiego. No pewnie tu będziecie mieli to, że widzicie, ale my na razie będziemy tego nie widzieć. Zresztą whatever, niech będzie. Macie tutaj, to jest warstwa, to jest warstwa, na tym się rysuje. To jest taki bloczek, to jest warstwa, to jest to samo, co mamy tutaj. I to samo, co w tym Animate'cie, co tam do kosza go już wyrzuciłem, nie? Będę wspominał czasem o tym programie, ale to zapomnijcie, że to w ogóle istnieje. Tu warstwa i to jest to samo. Niesamowite. Jak ja sobie to odepnę, to to mi stąd znika. No, szok. No ale dobra, podpinam. To tylko dlatego, że to, co mamy sobie tutaj w kamerze, to jest takie okno kamera. Zaraz przejdziemy do ciekawszych rzeczy. Opcja kamery. To, co mamy ten display tutaj, ten taki bloczek, display. On nam odpowiada za to, co się wyświetla. Zobaczcie, odpiąłem, nie ma tej warstwy i przypinam, jest. Proste, proste. Jakby do skumania to nie jest trudne. Jak chcemy więcej warstw, to sobie weźmiemy sobie, skopiujemy sobie tą warstwę. Jak sobie ją tu połączymy, to ona nam się tu pojawi. Jak sobie tu stworzymy plusikiem warstwę, ciach, mamy warstwę kolejną.
Trochę nieład nam się zrobił, jak sobie to zrobiliśmy tym plusikiem. Musimy sobie to uporządkować jakoś, tak? I oczywiście to, co jest z lewej strony przypięte, to jest na górze, to jest z przodu, tak? Taką opcję mamy tutaj. To jest tylko coś, co nam spina te warstwy. Tak, on nam je spina w jedną logiczną całość. I to, co jest z lewej strony, jest wyświetlane z przodu, czyli ta warstwa o nazwie Drawing będzie wyświetlana pierwsza. Jakby sobie ten kabelek wziął i przypiął tu z przodu, to ten Drawing 2 jest z przodu. No proste, proste, proste. I o tych rzeczach będziemy tu rozmawiać. Na razie to usuwam. Ten program, tak samo jak <laughs> Jesus. Możecie tu zrobić wszystko odnośnie dostosowania sobie tych okien, prawda? Możecie sobie to przeciągnąć. Jak chcecie dokonać takiej profanacji, jak w Animate'cie i mieć to okno z góry, to linię czasu. Ja nie wiem, kto w ogóle ma z góry. Boomer, boomer, dla mnie to jest boomer już, nie? Jak macie okienko z góry timeline, to jest boomer, sorry, sorry, to nie tak działa, nie tak działa. Także wszystko możecie sobie wyciągnąć, możecie sobie to okno. Możecie to na drugi ekran. Nie widzicie, bo jest na drugim ekranie, nie? IQ 200 po prostu. I tych okienek tutaj jest dużo, dużo. Możecie sobie co chcecie, to z czego będziecie korzystać. Kamera, najważniejsze. Drawing niekoniecznie będziecie korzystać. Kamera, będziecie korzystać z koloru. Tu mamy kolory nasze, które będziemy używać. Zaraz o tym opowiem. Tool Properties, czyli coś, co jak sobie weźmiemy narzędzie, o narzędziach zaraz opowiemy. Weźmiemy sobie narzędzie brush, możemy sobie zmienić jego rozmiar, możemy sobie głębiej wejść, o tym też zaraz sobie porozmawiamy. Mamy kolor, tu mamy taką bibliotekę, o której nie będziemy szybko rozmawiać, bo tu jest troszkę bardziej skomplikowanie. Node View, czyli Node View, reprezentacja tego, co mamy na linii czasu w postaci blokowej. Normalnie czuję się, jakbym był profesorem na studiach normalnie. W postaci blokowej te warstwy, blokowej. Każda warstwa jest takim bloczkiem. Dzięki temu, jak sobie weźmiemy i sobie zrobimy następną warstwę, drugą, trzecią, możemy sobie je w hierarchię sobie tak połączyć. I one tutaj też nam się w takiej hierarchii, którą możemy poskładać. No po prostu to, co mamy na linii czasu, nie jesteśmy w stanie tego pojąć tak głową. To jest zbyt skomplikowane czasem. Jak rozmawialiśmy w poprzednim, pokazywałem wam tego riga, to na linii czasu się nie da tego zrobić tylko, nie? To tutaj jest cała siła tego programu w tym Node View, że możemy sobie na te warstwy spojrzeć jako oddzielne bloki i je łączyć. Każdy szanujący się program posiada takie bloki. Jak macie 3D na przykład i macie programy do edycji tych rzeczy w 3D, czy jakichś teksturowań, oświetlenia tych obiektów 3D. Przecież to wszystko to są bloki tam, bo to nie widać tego inaczej. To o to chodzi, tego się trzeba nauczyć. Jak się boicie, że to was zaboli, no to prawdopodobnie jak zaczęliście jeździć na rowerze, to też was zabolało na początku, nie? A potem już umieliście, nie? Już nie bolało. Mnie bolało na początku. Tu miałem zuzu, tu miałem gaga, a na kolanach to miałem po prostu krater, nie? Tak było na początku. To w Toon Boomie też tak było na początku. Mówię, co to jest? Co to? Zabierzcie to. W Animate tego nie było. Nie, nie. Ale spokojnie. Spokojnie. Przyjaciel. Przyjaciel. <laughs> Będzie dobrze. Dobra. Dobra. Najprostszą rzecz sobie zrobimy. Ja tutaj sobie przygotowałem tą postać, którą mieliśmy narysowaną w tym poprzednim odcineczku, tak? Ona tu jest w szkicu po prostu. My sobie ten szkic tutaj będziemy przerysowywać, a w tym pierwszym przerysujemy sobie tylko oczy, no bo prosta rzecz, prosta rzecz, nie będziemy używać tutaj zbyt skomplikowanych rzeczy na razie. Zanim sobie do tego przejdziemy, omówimy sobie kilka prostych rzeczy w tym programie. Tu mamy narzędzie selekcji, zaznaczania, Ctrl S, czyli jak jestem na tej warstwie, muszę nią kliknąć. Mogę sobie zaznaczyć dany obiekt, tak? Zaznaczam sobie ten obiekt, przesuwam. Zaznaczam, przesuwam, ok? Prosta sprawa, to nas najbardziej interesuje. Druga rzecz, która nas interesuje, to jest brush. Polecam sobie skróty klawiszowe ustawić. Możemy sobie wejść Edit, Keyboard Shortcuts, tutaj skróty klawiszowe. Jak Wam coś odpowiada bardziej. Ja mam tu klawiaturę, dlatego tu mam rękę, nie? IQ 200. Także no, polecam skróty klawiszowe, żeby nie trzeba było tu klikać we wszystko cały czas. Dobra, rysujemy sobie kształt. To, co zrobiłem, trzymam spację i przesuwam po ekranie. No świetna opcja poruszania kamery ze spacją, tak? Jak trzymam Alt i Ctrl, Ctrl Alt, to mam takie fajne coś, co mogę sobie obracać ekran. Jak chciałbym zrobić linię w tą stronę na przykład, nie? Sobie narysować. Albo sobie obrócę ekran, jakbym chciał sobie w tą stronę tą linię narysować, bo mi wygodniej. A jak stwierdzę, że sorry, chciałbym wrócić do początku, to wciskam Shift M i mamy to w pozycji zerowej. Dobra, dobra, zaznaczam sobie. Ctrl S, zaznaczam. Ja mam delete tutaj, w przycisku od tego, czym się rysuje. Nie? To się jakoś nazywa. W ogóle nie potrzebujesz tej wiedzy, żeby robić animację, nie? To jest coś do rysowania.
Dobra, rysujemy sobie prosty kształt. Mamy sobie prosty kształt, ale sobie pomyślisz, ej, tu jakieś nierówne mi to wyszło, nie? Nierówno. Co robisz w Animate'cie? Próbujesz to złapać, po prostu jakieś dziwne kształty się robią. A w Toon Boomie wszystko, co narysujesz wektorowym tutaj brushem, jak wejdziesz w następne narzędzie Contour Editor, to on ci pokazuje kontur, cały obrys tej w ogóle rzeczy. Edycja tego, to bajka zaczyna być, tak? Możesz sobie poprawić to, skasować te punkty, prawda? Dodać punkt dodatkowy z kontrolem, jak potrzebujesz, tak? Usuwać, dodawać, modyfikować, dodać, świetnie. Złamać ten punkt z altem. Czy ja muszę tłumaczyć, dlaczego ten program jest lepszy od Animate'a? No jest, sorry, sorry. Następne, gumeczka. Oczywiście, no to proste są rzeczy, nie? Gumka jak działa. Boomer będzie wam tłumaczył, jak gumka działa. Dobra, jesteśmy sobie w brushu i teraz warto powiedzieć coś o kolorach, tak? Każdy tutaj program w Toon Boomie, każdy plik, który stworzymy, będzie miał domyślną paletę kolorów, która będzie o nazwie takiej jak nasz plik. Ja mam tutaj plik tutorial, także tu mam paleta tutorial. Paletę od truskawa ja sobie pobrałem z innego pliku, dlatego ją tu mam, ale też mogłem sobie ją stworzyć. Powiemy zaraz sobie o tym, dlaczego, co i jak, tak? Mam sobie taką paletę kolorów. Wszystko w Toon Boomie, co jest narysowane tym kolorem, jest do tego koloru przypisane, tak nierozłącznie, tak? Także jak sobie stworzę, powiedzmy, że ja sobie zrobię warstwę, tak? Zrobię sobie warstwę. Tu w tym okienku sobie klikam Ctrl R, żeby sobie zrobić warstwę. I co sobie zrobię? Ja sobie tu narysuję kropkę. Przejdę do następnej klatki, narysuję sobie kropkę. Nie trzeba tu nic tworzyć. Te klatki same się tworzą, jak się rysuje, nie? Następna, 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 bez patrzenia, nie? Blindfolded po prostu. <laughs> I co? Co my mamy? No narysowaliśmy sobie parę klatek, tak? W tym kolorze, który jest czarny, ale jest szary. No, nie za sprytne nazywanie kolorów, bo polecam nazywać kolory tak, jak się nazywają. Jak sobie klikniemy na ten kolor dwa razy i sobie zmienimy go na bardziej czerwony, to wszystko, co było narysowane w tym kolorze, nam się zmienia. Wow! Niesamowite to jest po prostu. Niesamowite, ja jestem zachwycony po prostu, jak na to patrzę za każdym razem. Robi to na mnie dokładnie takie samo wrażenie. Dobra, mamy coś takiego. Ja sobie wejdę w ten kolor, tu jest taka opcja alfa, przezroczystości tego jednego koloru. Zrobię sobie coś takiego, że ja sobie narysuję sobie dwie kreski. Ok? Jak w Animate byśmy chcieli sobie usunąć to, co nam tu wystaje, to byśmy sobie musieli gdzieś tu jakoś Jezu, nie wiem, co zrobić. No, to niedokładnie jest, jak to zrobić. W Toon Boomie mamy taką opcję Ctrl T, jak wcisnę. Tu jest cutter, takie narzędzie. Ja robię sobie tak. Już. Ciach. Ciach, ciach. Nie ma. No po prostu co ja mogę powiedzieć? No, narysujesz sobie, nie wiem, coś. Ja nie wiem, co narysowałem. W ogóle nie zadajcie mi takich pytań. Ciach, ciach, ciach. Nie ma tego. Okej. No dobra, dobra. Następne narzędzie, z którego będziecie korzystać, to jest narzędzie wiaderka. Oczywiście wylewamy sobie ten kolor na co chcemy. Proste, proste. Tutaj w opcjach Tool Properties będziemy o tym rozmawiać zaraz. Na przykład Paint Unpainted. Mogę sobie zaznaczyć wszystko. Tylko to, co jest niepokolorowane w środku, się robi. A jak sobie weźmiemy na przykład Repaint, to tylko przemalowywuje to, co pomalowane. No, fantastyczne narzędzia, polecam z tego korzystać. I tu mam jeszcze inne rzeczy, jak malowanie wszystkiego, co jest widoczne, albo na wszystkich klatkach możliwych w przód. Także dużo opcji, które będą tutaj przydatne. Narzędzia takie jak elipsa, kwadrat, próbnik kolorów. Oczywiście narzędzia, które są w każdym programie, nie trzeba ich za dużo wprowadzenia do nich robić. Co sobie tu zrobimy, to będą oczy. Ja proponuję, i tak się przyjęło, żeby do każdej postaci, do jakiegoś jednego tła zrobić osobną paletę kolorów. Co robimy? Klikamy tutaj taki plusik. OK, mamy tutaj paletę kolorów i ta paleta kolorów ma swoje kolory. Wtedy jak przenosimy na przykład taką postać z jednego pliku w drugi, nie przenosimy wszystkich kolorów, których nie używamy, prawda? Tylko tą jedną postać, to jest ważne, tą jedną postać. Dlatego tworzenie tych palet kolorów i nazywanie ich odpowiednio to jest bardzo ważna rzecz i ja to naprawdę gorąco, gorąco polecam. Dobra, jak sobie weźmiemy w to narzędzie tego pędzla, brusha, wejdźmy sobie w Tool Properties, tu mamy sobie maksymalny rozmiar, możemy sobie zmienić, tak? Ale tu jest coś, co nam, mamy tutaj ten pen sensitivity, prawda? Jak sobie mocniej naciśniemy, no to mamy grubszą kreskę, jak słabiej, to mamy mniejszą. Jak wejdziemy tutaj w opcję tego, to mamy coś takiego jak minimum size. Możemy sobie tym pojechać do samego końca i wtedy ta kreska będzie zawsze taka sama, jaką zrobimy, niezależnie od nacisku. Czyli ten minimum size nam będzie odpowiadał, jak bardzo to pen sensitivity będzie wpływać na grubość naszego pędzla.
Przydatna rzecz. Inne opcje możecie sobie je poobczajać, ale nie są aż takie przydatne. Tutaj Centerline Smoothing, bardzo ważna opcja. Zjedźmy sobie tym, tak jak jest domyślnie. Narysujmy sobie jakiś kształt. I tu napiszę sobie 0, że ten Centerline Smoothing był 0. A teraz pojedźmy sobie tym trochę dalej. Zróbmy sobie podobny kształt. OK. I teraz zróbmy sobie taką rzecz, wejdźmy sobie w ten Contour Editor i zaznaczmy sobie to. Co się stanie, to w tym Contour Editorze zobaczycie, że jak dodaliśmy trochę więcej tego smoothinga, tak, to mamy mniej tych punktów kontrolnych. Jakbyśmy chcieli to teraz wyedytować, to nam będzie łatwiej wyedytować, jak tu jest jeden taki punkt kontrolny, prawda? Tutaj jeden zamiast czterech na przykład, nie? Zawsze polecam ten smoothing, a poza tym ta kreska wygląda ładniej trochę, nie? Ona jest taka bardziej gładka, gładka. Tak samo tu w tym na dole. Tu jest, nie wiem, 8 tych punktów, a tu tych punktów jest 12 powiedzmy. Przydatna opcja, troszeczkę odsunąć od samego początku. Wchodzimy w ustawienia Tool Properties. Jak nie macie któregoś tego okna, to tutaj oczywiście plusikiem wybieracie sobie to, czego nie macie. To się tu oczywiście wtedy doda i będzie oczywiście. Tool Properties, Smoothing, troszeczkę od początku, nie tutaj, bo nie narysujecie kształtu prawdopodobnie później żadnego, jak będziecie chcieli coś dokładnie zrobić, to wam nie pozwoli, bo będzie wam wypłaszczał tą linię, także tylko troszeczkę tutaj oddalamy i mamy to, co chcieliśmy. Fajna rzecz w Toon Boomie, możemy sobie mieć rastrowe pędzle, które będą takie, ale ich obrys dalej będzie wektorowy, także to można sobie dalej jakoś tam edytować. Troszkę bardziej skomplikowanie się robi, jak nałożymy dwa takie na siebie, ale jakby wiedza o tym, że coś takiego jest, no daje nam bardzo, bardzo dużo ciekawych możliwości do jakby malowania teł i innych rzeczy, do sprawiania, żeby nasza grafika wyglądała dużo, dużo fajniej. Także wiedza o tym jest bardzo, bardzo przydatna. Cześć, ja to muszę zrobić małą wstawkę, bo dwóch rzeczy nie powiedziałem. Bardzo ważne dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, to może mogliście zobaczyć, że oddalam i przybliżam cały czas. Ja klikam 1, 2. 1, 2, żeby oddalić i przybliżyć. To samo robię scrollem w myszce. Przyzwyczaiłem się klikać 1, 2 bez przerwy. Druga rzecz, brush.
Jak mamy sobie ten brush, najpierw sobie zrobię ten, wejdę sobie w ten kolor, zmniejszę troszkę opacity. Tutaj jeszcze jedna rzecz. Jak chcecie mniejsze okienko, to jest domyślnie multi-wheel mode, to jest to większe okienko, tak? Dobra, zmniejszyłem opacity, narysuję sobie dwie kreski. Te dwie kreski mi się tu nie połączyło. Nie połączyły mi się dlatego, że tu jest ta wyłączona opcja Auto Flatten. Jak włączę sobie tą opcję, to mi to spłaszczy ten kształt. Prawdopodobnie będziemy mogli użyć dalej tego narzędzia Cutter. On będzie wiedział plus minus, co ma zrobić, no ale czasem chcemy, żeby to było połączone domyślnie, a czasem chcemy luźno mieć osobno te kreski, móc je na przykład wyedytować w taki sposób, czego tutaj no nie będziemy mogli tego robić. Mówię o tym, bo akurat jesteśmy przy tych rastrowych pędzlach, prawda? Jakbyśmy sobie narysowali dwa kształty w ten sposób, które nie będą połączone, no to mamy te dwa kształty nachodzące na siebie, tak? Jak włączymy sobie to narzędzie AutoFlatten, to te dwa kształty nagle nam się połączą w taki sposób, co może być czymś, co akurat chcemy wykorzystać w naszej animacji. Bo w momencie, w którym, i też warto pamiętać, jak sobie zrobimy jakieś kształty, możemy je sobie zaznaczyć. U mnie Alt, Shift, F, tak, możemy sobie to spłaszczyć po fakcie. Bardzo przydatna opcja i też działa jak powinno. Wracamy do filmu. To, co my sobie będziemy tu korzystać, to będzie narzędzie ołówka i elipsy w tym przypadku, gdy robimy oczy. Ja sobie wejdę jeszcze raz w opcję tego, żeby zmienić teksturę na brak tej tekstury, tak? Chcemy wektorową rzecz. Tu nie będę nic zmieniał. Tu sobie zrobię 13, bo taką grubość będę chciał tego obrysu. No i sobie to narysuję. Trzymam sobie Alt Shift od środka, robię koło. Fantastycznie. Robię sobie Ctrl C, Ctrl V. To nam się troszkę przesunęło. Spójrzcie jeszcze raz. Ctrl C, Ctrl V. Wcisnę sobie Shift. Raz strzałkę w lewo, raz do góry. I teraz jest w tym samym miejscu dokładnie. Myślę, że tak samo działa w tym programie, o tym, o którym nie mówimy tutaj. Alt Shift trzymam i zmniejszam to, żeby zrobić to mniejsze kółko. I teraz ciekawostka. Zaznaczę sobie to oko i sobie maximum size zjadę do zera.
Znikło, ale jest. Jak wcisnę sobie przycisk K, pokażę sobie, z czego tak naprawdę są skonstruowane te linie tutaj, nasze kształty. I nasze wypełnienie, jakbyśmy sobie zrobili tutaj, w ten oto sposób, to będzie nam wypełniało do tej kreski, którą stworzył nam, do linii, którą stworzyło nam to koło, prawda? Nie do tego obrysu w tym miejscu, tylko do samej, samej kreski tutaj. Także to jest jakby taka linia konstrukcyjna, która nam to tworzy i możemy sprawić, że ona jest niewidoczna. Możemy samo to narzędzie wywołać, wcisnąć Ctrl V u mnie, Alt V i to jest narzędzie Stroke. I możemy samym tym stroke'iem, który będzie niewidoczny, jak klikniemy K jeszcze raz. On tu jest, możemy go zaznaczyć. A jak wciśniemy K, Ctrl Alt V, no to możemy sobie to rysować. Przydatne, jeżeli chcemy cienie zrobić na przykład na postaci. Te cienie mają być niewidoczne, te linie konstrukcyjne, możemy szybko wypełnić sobie to kolorem. Voila. Ok. Skopiuję sobie to, wkleję, zrobię sobie te trzy dodatkowe kółeczka, które tu są. Jedno, drugie i trzecie. Powiedzmy, że to sobie troszkę spłaszczę. Obróciłem sobie trochę ekran, czemu nie? Ja sobie to trochę, powiedzmy, tak spłaszczę. Mała edycja. I teraz co zrobię? Wypełnię sobie to kolorem. U mnie Alt D, żeby wywołać próbnik. Biorę ten kolor. Warto zaznaczyć, że jak sobie biorę ten kolor, to on mi zaznacza ten kolor tutaj, prawda? Obrys. Alt I, żeby użyć Bucket Tool i sobie wypełniam źrenicę. To samo sobie robię z okiem. Alt I, wylewam sobie ten kolor. I następny. I tu ostatnia rzecz. Dobra, ja sobie zaznaczę to. Wcisnę sobie Ctrl C, Ctrl V, bo chciałbym mieć to oko jeszcze jedno. Shift trzymam, lewa strzałka, strzałka do góry, żeby było w tym samym miejscu. I sobie po prostu trzymam Shift i strzałką w lewą stronę wyśrodkuję to oko, żeby było mniej więcej na środku. To, co powinniśmy pamiętać, robiąc jakiegoś riga, to żeby ta postać, którą będziemy rysować, żeby ona była na środku ekranu. Będziemy o tym opowiadać, dlaczego tak powinno być, ale na środku ekranu ta postać powinna się znajdować. Ja sobie wcisnę sobie Alt V i narysuję sobie taką linię tą kontrolną, tam gdzie ten środek ekranu jest. I sobie zaznaczę teraz obydwa te oczy, tak żeby je wyśrodkować, tak żeby były centralnie na środku tej linii, żeby dobrze było to wszystko wycentrowane do środka.
To nam się później przyda przy późniejszych rzeczach. Zmienię sobie nazwę tej warstwy. Żeby zmienić nazwę tej warstwy, musimy wejść w opcję tej warstwy. Tutaj żółty kwadracik. No albo oczywiście starym sposobem możemy też sobie tu kliknąć, dwuklik i sobie tu wpisać oczy. I mamy. Coś, o czym jeszcze nie powiedziałem i warto wspomnieć. W Animate, w momencie, w którym byśmy sobie usunęli te klatki, to te klatki by nam już nie istniały. W Toon Boomie to, co narysowaliśmy, zostało już zapisane. I w naszej bibliotece tutaj, której nie będziemy za dużo rozmawiać, ale to jest ważna opcja, na którą trzeba zwrócić uwagę. Tu możecie taką ciekawą alegorię do Animate'a i movie clipów znaleźć, czy obiektów graficznych, gdzie w środku tego movie clipa była jakaś animacja lub też klatki. Mogliśmy sobie wybrać z tej animacji czegoś, z tego movie clipa coś. Tak samo tutaj, jak coś już raz narysowaliśmy na danej klatce i sobie tą klatkę skasujemy po prostu, narysujemy sobie i sobie zrobimy po prostu tej klatki delete, no to ta klatka dalej nam będzie tutaj, prawda? Ją mamy cały czas. Jak sobie usuniemy po prostu, zaznaczymy i usuniemy, to ta klatka będzie, ale ona będzie pusta. Coś, na co trzeba zwrócić uwagę, bo no może nam zrobić krzywdę, jak zrobimy trochę za dużo bezsensownych klatek. A usunięcie tych klatek wcale nie jest aż takie łatwe. I to, co ja zazwyczaj robię, żeby to zrobić szybciej, jeżeli mam jakieś klatki, które chcę usunąć, bo oczywiście możemy sobie wywołać te wszystkie klatki jeszcze raz i klikając sobie tu możemy sobie wcisnąć Delete Selected Drawing i po prostu nie będzie klatki numer 2 teraz, tak? Jest 1, 3. Widzimy to. 1, 3. 1, 3. No ale musielibyśmy tutaj zaznaczyć wszystkie po kolei, wyjąć je z powrotem na linii czasu i je usunąć. Upierdliwe to jest. To, co ja bym zrobił, ja sobie zmienię tutaj, skopiuję sobie tą warstwę, coś sobie tu napiszę bez sensu, dodam sobie kolejną warstwę, niech będzie to taka warstwa, która będzie miała tą samą nazwę. Pójdę sobie do pierwszej klatki, skopiuję sobie te oczy na tą warstwę, a tą po prostu skasuję. I mam teraz jeden obrazek oczu i tu zrobimy sobie po prostu 4 klatki mrugnięcia i to będzie wszystko. Także zapraszam do następnego odcinka. Na ten to będzie tyle, tyle, tyle. To nie były skomplikowane rzeczy, ale ważne, żeby zacząć pracować. Tak jak mówię, wbijcie na Discorda, tam możemy sobie pogadać, możecie do mnie napisać na Instagramie, jak chcecie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Zapraszam, zapraszam, będzie więcej fajnych rzeczy. Zrobimy fajne rzeczy tutaj. Cześć. Cześć. Dzięki za obejrzenie filmu. Wbij na Discorda, Team Discord powita Cię z otwartymi ramionami. Odpowiemy tam na Twoje pytanie związane z animacją lub Toon Boomem. Dzięki wielkie za obejrzenie. Subskrybuj mój kanał, jak się podoba. Jak było git, to polajkuj to wideo, podaj go dalej i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.